Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jesteśmy już prawie w domu. Zatrzymaliśmy się 60 km od domu. Już nie daliśmy dojechać wczoraj. Byliśmy tak zmęczeni, że ja już zasypiałem na tej autostradzie, więc za 60 km jesteśmy w naszym domku kochanym. Zaraz wjeżdżamy, ale powiem wam, że właśnie mi się kontrolka od oleju zapaliła, że muszę dolać. Więc najpierw dolewamy i szybciutko naprawiamy problem. A wygląda to tak, że jak przekręcę kluczyki, to się zapali jakaś dioda tutaj. Mam tutaj jakieś resztki, troszeczkę z centymetr jakiegoś Mobil One'a i tutaj pół litra jakiegoś X-Star. Nie wiem, gdzie ja go kupiłem, chyba w Grecji jeszcze, ale uratuje mi teraz życie. Mamy tutaj dokładnie 500 ml. Zobaczmy na bagnecie, tylko go zamoczę. Stryk. Ale sucho, zobaczcie, ostatnia kropeleczka. Czyli nawet mi nie dał informacji, dopiero teraz na postoju, jak ten olej osiadł, to mi się kontrolka zapaliła, a podczas podróży się nie zapaliła. Dobra, wlewamy. O, zobaczcie, przejechaliśmy ponad 5000 km i tego szlamu, tego żuru tutaj nie ma. Ciekawe, od czego to zależy. Dolejemy jeszcze tego Mobil One'a. Tam jest resztka. Podobno na bagnecie od kreski minimum do maksimum to jest 1 litr, więc jak wleję te pół litra i trochę Mobila, to nie powinno być za dużo. I sprawdźmy teraz. No teraz to mamy gdzieś tak tyle. To dobrze. Możemy jechać. Nie, słuchajcie, źle wam powiedziałem. W tej podróży zrobiliśmy 6828 km. Plus te 60, co nam brakuje do domu, to będzie 6900, załóżmy. Czyli taka podróż do Włoch z Wielkopolski w naszym przypadku to jest prawie 6900. Fajnie. Myślałem, że będzie trochę mniej, ale jak widać, długa ta podróż była. Zostało nam dokładnie 62 km i 36 minut drogi. Także jedziemy. Cały czas pada. Odkąd wjechaliśmy do Austrii, to przez całą Austrię, przez całe Czechy i teraz Polska przez całą noc padało. Także no, pogoda zmieniła się diametralnie. Słuchajcie, jesteśmy, dojechaliśmy. No nareszcie, bo już te pół godziny tak się dłużyło. Zobaczymy, czy w ogóle mamy bramę otwartą, czy znowu muszę przez płot przeskakiwać. Zamknięte, słuchajcie, muszę przez płot przeskakiwać. Bo chyba kluczyków nie mamy, zaraz zobaczymy. No nie mamy kluczyków, mam tylko od domu, więc przeskoczę przez płot i ten kluczyk od bramy jest chyba w domu, gdzieś na blacie. Otwieramy. Ło, jakie echo, tu jest tak pusto. Tu nikt nie mieszka, słuchajcie. Zaraz muszę kluczyk znaleźć, gdzieś tu był kluczyk. Tu jest brama od pilota, to najwyżej dobra. Otworzymy najpierw bramę. Chodźcie bramą! Ania, nie wchodź tam! Bramę otwieram. Wejdźcie bramą. Muszę znaleźć ten kluczyk, nie wiem, gdzie on jest. Juhu, jesteśmy w domu. Idę zobaczyć rybki. Jak tam nasze rybki. Jakie fajne. Zobaczcie, karmnik działa. Bo Marcin, widzę, tutaj dosypał pożywienia, więc działa chyba. Są rybki, jak ich dużo. Słuchajcie, to są te małe, co nam się urodziły. Jakie one są śliczne.
Ja cię kręcę, ile ryb. Zobacz, Nadia, jakie one są duże, te co nam się urodziły.
Jakie one są duże i jakie ładne!
Ale są śliczne.
One są duże!
Mają kolorowe ogony.
Szymon, to są te malutkie.
To są te malutkie, co wam kiedyś pokazywaliśmy. Może teraz wam zrobię przebitkę, jak one wyglądały kiedyś. One były w tym akwarium. A tutaj podobno jeszcze jedna urodziła.
A mała śliczne mają żółte.
I zobaczcie, mamy następne malutkie.
Nadia, patrz!
Mamy jeszcze z 20 chyba małych rybek.
A mała mają żółte ogonki po matce.
I Molinezja, ta czarna, urodziła jedną rybkę. Ona jest cały czas taka gruba.
A gdzie? Ale gdzie jest ta...
I nie chce urodzić.
Nie!
Jedną tylko urodziła. Nie wiemy, czy ona nie jest chora.
Gdzie jest ta czarna rybka?
Nie wiem. Dobra, później wam znajdziemy, to pokażemy. Tymczasem, no co, cieszymy się, że jesteśmy w domku. Dobra, ja idę się odświeżyć po podróży i za chwilę do was wracamy. Muszę się ogolić, bo aż mi niemiło na kamerze być. Dobrze, jest już kilka dni później. Jak widzicie, ogoliłem się, także zajęło mi to kilka dni. Ale teraz będziemy zmieniać wodę rybką. Także teraz widzicie, to akwarium jeszcze raz nagramy w pełni zabrudzone. I teraz będziemy po prostu zmieniać wodę, ale jeszcze dzisiaj jadę do miasta kupić prawdziwe rybki, roślinki, bo mamy sztuczne, plastikowe. Chcemy wymienić właśnie te roślinki na żywe.
No i one wciąż zachodzą glonami, a po drugie te rybki się o nie kaleczą.
Tak, i to trzeba zmienić.
Tatuś, a patrz, możesz tylko 3 roślinki kupić, bo mój glonojad się tak chowa, że ja go nie widzę.
Co, Szymek? Tak, kupimy mniej roślinek, bo mamy za dużo i się glonojad chowa. No i co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Szymek był u fryzjera, jak widzicie. Pokaż, Szymuś, ładną fryzurę, piękna. Wiecie co, pojadę najpierw po te roślinki do zoologicznego, ale jeszcze wiecie gdzie jadę? Do sklepu z motocyklami, ponieważ chcę sobie kupić motocykl. Mam takie marzenie, już chodzi to za mną od kilku tygodni, żeby kupić sobie właśnie motocykl i wyjechać w samotną podróż do Norwegii. I gdzieś mi to chodzi w głowie. Kasia mi dała 3 tygodnie takiego wolnego... Czekajcie, ale tu duszno. 3 tygodnie takiego wolnego czasu, żebym mógł sobie gdzieś na tym motorze pojeździć. Także no mam jakiś plan na przyszłość, na przyszłe tygodnie. No ale najpierw muszę ten motocykl kupić i może po prostu powinienem się najpierw czegoś nauczyć. Może mi coś poradzicie w komentarzach, jaki motocykl kupić. Na pewno chcę kupić turystyczny, bo w Norwegii no będę jeździł po prostu po tych serpentynach i musi być wygodnie. No i takie mam plany, ale na początku no jedźmy na razie do tego sklepu, najpierw do zoologicznego, potem do motocyklowego. I jestem, proszę Państwa, motocykle, skutery, kłady. Zobaczymy, co tutaj mają.
Tylko muszę zaparkować. Tutaj takie skutery, ale na razie to mnie nie interesuje. Jestem już z powrotem, słuchajcie, byłem w tym sklepie, oczywiście poglądać te motory. Teraz wam pokażę właśnie, jakie tam są. Jeden jest za 12,5 tysiąca, jest to Yamaha TDM 900 i potem Suzuki 600 Freewind. I powiem wam, że właśnie pan, który prowadzi tam ten sklep, rozpoznał nas z internetu, z kanału KiKi Świat, dlatego pozdrowienia dla pana. Dziękuję za rozmowę. Przez pół godziny rozmawialiśmy właśnie o motocyklach, o ubiorze, o tej Norwegii całej. No i po prostu mam pewne przemyślenia, czy się nie porywam po prostu na, jak to się mówi, porywam z motyką na słońce. Bo prawdę mówiąc, właśnie ten pan mi uświadomił, nie jeździłem na motocyklu praktycznie w ogóle, po mieście tylko 2 godzinki, po placu 13 godzin, także doświadczenia nie mam żadnego i ta Norwegia to jest bardzo ryzykowne, jak dla mnie, znaczy może być ryzykowne, ponieważ nie mam doświadczenia właśnie w kierowaniu motocyklem. No ale mamy tutaj motocykle za 12,5 tysiąca, można już mieć taki, który prawdopodobnie dojedzie do tej Norwegii i wróci. <laughs> Także no, będę szukał dalej. Na razie dziękuję firmie z Rawicza. Może teraz dam dane w podziękowaniu za tak wspaniałą obsługę. Tutaj właśnie byłem. No i co, lecę teraz do domu, bo właśnie też kupiłem roślinki do akwarium. Tutaj mamy, nie wiem czy to widać, roślinki wodne, żeby mi to wszystko nie uschło. Kupiłem chyba z 5 i tutaj jakieś pokarmy dla rybek, także oczywiście to jest mrożonka, więc jedziemy do domu, będziemy teraz robić rybki. Jestem w domu, słuchajcie, nasza roślinka uschła. Przez 20 minut był taki upał w samochodzie, że po prostu zrobiła się sucha.
Ale teraz robi się coraz bardziej miękka.
No nie wiem, czy odżyje, ale zobaczymy. Dobra, tutaj mamy te roślinki. To akwarium posprzątamy jako drugie. Najpierw zajmiemy się tym dużym. Już mamy tutaj umyte wiaderka. Spuścimy tą wodę, bo ta woda jest bardzo cenna. Ona tam już ma przetrawione te wszystkie bakterie, więc zlejemy ją tutaj. Może do połowy, a potem dolejemy czystej.
Bo przecież nie będziemy przecież 2 dni czekać na taką wodę, a te.
Tak, mamy już wodę.
A no i właśnie te mamy zamiar przełowić tu, a małe do słoiczka, nie?
Tak, malutkie, co się urodziły do słoiczka. Nadia ma słoiczek.
No będą miały tu miejsce, bo ten słoik jest gruby.
Tak. A te rybki, które tutaj widzicie, przełowimy do tamtego akwarium. Tylko najpierw musimy właśnie pościągać karmniki. Karmniki się spisały przez 2 miesiące, karmiły rybki.
Tak i jeszcze mam, tatuś, jeszcze mam pytanie.
Wyłączyłem to teraz.
Jak się nastawia na jaką godzinę te karmniki?
To 2 razy dziennie. Jak tutaj na jedynkę to jest co 12 godzin, a tutaj co 24. Dobra, to my szybko to odkręcimy i zaraz do Was wracamy.
Tak, i jeszcze musimy to wyłączyć, żeby się nie posypało.
Tak, ja już wyłączyłem. Wiecie co, właśnie mój tata zadzwonił, poprosił mnie, żebym go zawiózł do mechanika, bo właśnie ma odebrać samochód, więc zostawiam dzieci. Ich zadaniem jest wyłowić małe rybki, czyli te wszystkie malutkie, które nam się urodziły, duże też.
Ale duże też, tata. Ale duże też.
A najpierw małe do słoiczka, tylko nalej Nadysia potem tutaj wodę.
A możesz ty mi szybko nalać?
No, to dobra, to zaraz, bo muszę tutaj chusteczkę mieć.
A ja mogę.
A potem musicie te rybki, które tutaj są, przełowić tam.
Przełożyć.
Dobra?
Dobra.
Dobra, a ja jadę do miasta z tatą po samochód i już ten.
A mogę już napełniać?
Dobra, możesz, tylko podwiń rękawy, bo już miał całe mokre.
A ja chcę, mogę.
Także jak widzicie, u nas jest ciągle praca i pośpiech. Także, o, możesz z rybką.
Nie, nie, bo ja chcę złowić.
Dobra, dam ci chusteczkę. Dobra, Ania tutaj stawia i rybki wyławia. Właśnie zawiozłem tatę do mechanika i teraz jedziemy do jeszcze jednego sklepu z motocyklami. Tutaj mamy w Lesznie taki sklep Kawasaki. Będziemy sobie patrzeć teraz na nowe motocykle. Mam nadzieję, że będę mógł nagrywać, a jak nie, to chociaż może jakieś zdjęcie zrobię. Także do zobaczenia. Tak wygląda ten sklep. Motocykle Kawasaki. Tutaj jest miejsce, zaparkujemy. Jestem już w domu. Dziewczyny, zobaczcie, co zrobiły. Przepięknie wyjęły wszystko z akwarium. Został tylko glonojad, bo powiedziały, że glonojad tak się czepie, że bardzo ciężko go wyciągnąć.
I jest bardzo silny.
Jest bardzo silny, także wszystkie rybki mamy tutaj.
I wrzuciłam im nowy pokarm, jakiś truskawkowy tym razem.
Aha. No. Dobra, a ja wam powiem, że właśnie w tym sklepie motocyklowym Kawasaki był jeden motocykl używany, Yamaha, już wam pokazuję, coś takiego, Yamaha fjr 1300 pojemność, za 14,5 tysiąca około. No i tam by trzeba było jeszcze dorzucić taki po prostu bagażnik, czyli kufer z tyłu za 600 albo 800 zł, już nie pamiętam. Także za 15 tysięcy może by ten motor był. No ale cóż, jeszcze będę myślał, popatrzę. Może mi coś doradzicie w komentarzach, jaki mam kupić. Czy mam kupić właśnie używany, najtańszy jaki jest, żeby tylko nauczyć się jeździć i jak się gdzieś tam wyglebie, to żeby jakieś zarysowanie po prostu mnie nie denerwowało, czy kupić lepszy, no ale bardziej uważać. Także nie wiem. Na razie robimy rybki, także ja działam.
Tato, ale ty się nigdy nie lubisz, bo inaczej cię zabiję.
No nigdy się nie wyglebię, no. A co, na rowerze się wywracam? Nigdy. Więc na motorze też się nigdy nie
Ale motor jest cięższy, ale ziemia.
No to taki tam, wiesz, podparcie to może być. Dobra, robimy ryby. Wiecie co, przywiozłem sobie karchera od taty, ponieważ ten korzeń, no ja go tak nie doszoruję szczoteczką. Postaram się karcherem te glony tutaj właśnie wyczyścić, zobaczymy, czy da radę. Jeszcze zaczyna padać, ale może zdążę. Dobra, uciekam. Pada deszcz. Muszę się schować. Ale da się go wyczyścić karcherem, także poczekamy chwilkę, niech się wypada. Zobaczcie, mamy glonojada, zostawiliśmy go na sam koniec, bo on jest bardzo szybki i żywy, więc postanowiliśmy go jakby na samym końcu złowić. O właśnie, jest taki szybki, że to jest szok.
Tato, on jest tak... O, tato, ja chcę go przenieść.
Mamy go, zobaczcie.
Tato, on zaraz wypryśnie!
Szymek go przenosi. No dawaj go, Szymuś. Nie dało się go złowić w ogóle, więc musieliśmy poczekać, aż wodę spuścimy.
Umarł?
Nie, nie umarł.
Nie idzie. On umarł?
No, no wypchnij go, Szymuś. O, ale poszedł. Jak szalony. Dobra, niech te rybki tutaj sobie będą, ale zobaczcie, taką brudną szybę mamy, że prawie nic tutaj nie widać. A jak się świeciło i były tam rybki, to tego nie było widać aż tak bardzo. A ona jest bardzo brudna.
No, ale patrz, to tutaj są śmieci.
O, śmieci jakieś coś tam wpadło, no. My tu teraz musimy...
Chyba od glist ten, no wiesz.
Odgliznie, czekajcie. Papierek od cukierków, ja nie <laughs> wiem, jak to tutaj się stało, że to jest. Ale jak widzicie, jeszcze roślinki trzeba wyjąć, całe czarne.
Tata, tu jest jeszcze roślina. Tu druga. I tu
Ania, zostaw, bo to jest brudne, jak nie wiem, to są same kupy ryb.
Ja chcę, ale to się schowało.
Idź umyj mydłem ręce.
Ej, to jest jeszcze tata zielone. Było pod kamieniami.
Aha, bo było pod kamieniami. Dobra, no i taką mamy robotę. Teraz muszę umyć akwarium i ten żwirek. No i potem już będzie chyba ładnie.
Tata, w garażu mamy nowy żwir.
Żwir już mam tutaj w wiaderku, akwarium na palecie, także zaczynamy myć. Powiem wam, że te glony bardzo ciężko schodzą. Dobrze, mam taką skrobaczkę. Bo zobaczcie, normalnie gąbką tego się nie da nawet domyć. To trzeba normalnie skrobać. I wtedy schodzi. Także jak jest pełne akwarium, to tak... Ja myślałem, że wiecie, jak mam rybki, to jak rybki będą, to sobie będę nam skrobał tą szybkę. Ale to nie jest takie łatwe, żeby dobrze wyczyścić. Wymyśliłem taką konstrukcję na hokerze. Położyłem baniak od karawaningu. No i mi się leje woda. Dzięki temu nie muszę trzymać tego w powietrzu. I napełniamy.
Hejka! Właśnie zamówiliśmy pizzę i teraz wracamy do robienia rybek. Zobaczcie nasze akwarium. Tak jest. Tutaj mam takie roślinki, już tych sztucznych nie mamy, tu są same żywe. Tutaj trochę muszelek, tutaj są dwa korzenie. Tam też jest jakaś roślinka i tu jest taka roślinka. I to wszystko jest żywe, nie? Bo te sztuczne tak wyglądały trochę dziwnie. Już mamy tutaj wodę, mogę nawet udowodnić, ale jest bardzo lodowata. I właśnie tata grzeje w czajniku. A jak tam rybki? No tak sobie tu pływają. Tam jest ta molinezja gruba. Tak to wygląda. Tam są skalary. No i jeszcze tutaj są takie małe rybki. Te małe je przyłowiliśmy do słoiczka.
No i słuchajcie, 22 za 15, a my akwarium mamy gotowe. Dzieci już idą spać pomału, w piżamkach są. Tak wyszło. Ładnie, Szymek? Zobaczcie, to są właśnie żywe roślinki. O wiele lepiej to wygląda.
Nawet piękniej od tego akwarium.
No, a tamto to już nie mówić. Nawet zgasiliśmy już światło. Ale dzisiaj rybek nie będziemy wpuszczać, jutro dopiero je wpuścimy. Niech ta woda troszeczkę odstanie.
Tata.
Chociaż te wody, które wlewałem, to były jeszcze z Włoch, z tych baniaków. Także woda odstana powinna być dobra, ale dzisiaj już nie będziemy tego robić.
Tatuś.
Jutro może pokażemy te rybki.
Tuś.
Co, Szymek?
A jak włożymy rybki, no to na pewno się zachwycą, że mamy taki, że daliśmy im taki, no, piękny domek.
No, na pewno się będą cieszyć. No, jest cudownie. Zobaczcie, karcherem umyłem te korzenie. Od razu lepiej to wygląda.
No i po prostu jest luksus. Tutaj jeszcze ta roślinka fajnie wygląda. Taka długa. No ale dobrze, idziemy spać. A za chwilę jeszcze pogadamy o tym motocyklu, bo muszę jeszcze was o coś zapytać, ale to jak położę dzieci spać. Jest nowy dzień, jak widzicie, rybki już są wpuszczone, cieszą się bardzo. Zobaczcie, tutaj bojownik pięknie pływa. To akwarium również wyczyściliśmy. Tak na koniec wam pokażę, bo jeszcze nie miałem okazji tego zrobić. Tutaj są właśnie te malutkie rybki, które tam właśnie pływają. I z nich również będziemy mieli duże ryby. Miałem wam jeszcze dopowiedzieć o tym motocyklu trochę, ale już to jest nieaktualne, słuchajcie, bo dzisiaj właśnie kupiłem sobie ten motocykl. Tego nie było na vlogu, ale coś tam nagrałem, także w kolejnym odcinku zobaczycie, jaki motocykl kupiłem. Kupiłem jeden z tych trzech, który wam tutaj na tym vlogu pokazywałem i dowiecie się o tym właśnie w przyszłym vlogu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, ten cały zakup i dlaczego kupiłem motocykl, to właśnie będę o tym mówił w kolejnym filmie. Jestem mega dzisiaj szczęśliwy, trochę zmęczony tym wszystkim, ale szczęśliwy. Także do następnego vloga, wszystkiego dowiecie się właśnie w kolejnym filmie, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!